Dzień dobry moi drodzy, cześć, witajcie, tu znowu Gimper. Patrzcie, kto już na nas czeka i patrzcie, jaki świat na nas czeka na dodatek. Woody Hardcore, podejście trzecie. Niech się dzieje, niech się dzieje, moi drodzy. A, i spróbujmy tym razem przetrwać nieco dłużej i może tym razem mi się nie zbaguje mój Woody. A, god damn it. Jedno Jojo, drugie Jojo, trzecie Jojo. Już się zaczyna. Spierdzielamy stąd. Dobra, zbieramy patyki. Weźmiemy Lucy w dłoń. You came back. Ta gra jest w ogóle bardzo fajna. Death to all trees. Gdyby nie te cholerne ptaki. O, zjarało się wszystko. Dobra. A dzięki temu ten ptak mnie nie atakuje. Co? Czemu on wszystko podpala, gnida pieprzona? Moja trawa, potrzebuję trawy. Uuu, Lucy się cieszy, yeah. Dobra, początek bardzo, ale to bardzo spokojny. Jak na razie. Nie musimy przed żadnym ptaszorem uciekać, dobra. Wykrakałem. Przepraszam. Moja wina, tak, moja wina. Moja bardzo wielka wina. No przestań. No i chuj. Czy ty przestaniesz mnie kiedyś gonić, koleś? Proszę cię, ładnie. Te ptaki są kurewsko upierdliwe. To jest naprawdę niedobra cecha. Tu, ta spokojna muzyczka tutaj nijak nie pasuje. Rozumiem, jakbym ci Jojo wykradł, nie wiem, cokolwiek. Ale nie tak po prostu, odczep się ode mnie. No i patrzcie ich. Co za gnoje. I tamten jeden sobie odpuścił, a ten dalej mnie goni, no. Skurwysyn. Cztery ptaki naraz na mnie. Pięć ptaków naraz na mnie. Dobra, droga. Jedyna ucieczka moja. Cholera. Boże, ile tu jest tych ptaków. Trzy wielkie penisy mnie gonią. Jedno okie na dodatek. Dewastujcie te pająki, dewastujcie je. Mhm. Rozejrzyjmy się nad fajnym miejscem na założenie jakiejś bazy. To znaczy na zmianę bobra, na zmianę wy bobra, rozjebanie wszystkiego dookoła, a następnie założenie tam bazy. To wygląda strasznie spoko, bo tutaj jest taki dosyć duży plac, na którym niczego nie ma.
Super, podoba mi się to miejsce już. No, bardzo mi się podoba. Dobra, już mniej trochę. A spoko, nie wygląda tak źle to miejsce. Wcale nie wygląda tak źle mimo wszystko. Kurde, no. Nie dasz mi nawet drzewa ściąć. Ja uwielbiam ścinać drzewa. Dlaczego? Dlaczego musi tu was być tak aż tyle? Dlaczego musicie być aż tak cholernie upierdliwe? Tu chyba jest biom kamienny. Super byłoby się do niego dostać. Znaczy pustynny właściwie. Eee, tak powinienem na niego mówić. To nie. Spróbujmy przejść. O, przepraszam. Przepraszam, jest późno. Spróbujmy przejść tu. Wygląda całkiem sensownie. Głupie ptaki. Bijcie się z pająkami, pająki tam są, naprawdę. Ua, ua, ale bosko. Co to jest? Ja pierdzielę. Wow. Nieźle. Dobrze, spalcie się wszystkie głupie gnidy. Spierdzielam stąd, tu. No i musi mnie zawsze przynajmniej jeden gonić. No nie odpuści. Nie odpuści. A ja się muszę zaraz położyć. Let's chop some trees. Bardzo mądrze prawisz, Woody. Cześć, ptaku. Schowam się do jaskini i tyle z tego będzie. Się boję pomyśleć, jak jaskinie by wyglądały. Nom, nom, nom. Tu jest za to dużo pająków. Dlaczego? Dlaczego on się tutaj pojawia? Tam są macki, tam nie idę. Zdecydowanie nie warto się tam pchać. I podejrzewam, że ta droga prowadzi na bagna też. Mhm. Zgadza się, tu są bagna. Tutaj nie chcę iść. A, ptak sobie jakiś tam chyba zginął. Dobrze. Niech giną skurwysyny. Pająki nawet lubię. Naprawdę po tym trybie jestem w stanie powiedzieć, że pająki nawet lubię. Tych ptaków kurwa nie się. No i chuj, obudził się kolejny zjeb frajer pizda. Zostaw mnie, błagam. Zabiły go, świetnie. Bardzo mu tak dobrze.
Okej. Zamiana w bobra to jest podstawa, dlatego że no, zamieniając się w bobra jestem w stanie przygotować sobie jakoś teren e, do ewentualnie e, do ewentualnego survivalu. Myślę, że to jest całkiem spoko miejsce. Spróbuję. Nie pytam, ile dokładnie drzew potrzeba. We did it. It's just a tree, calm down. Nie zamierzam. You might want to slow down a bit. Nie, nie zamierzam. Your teeth are growing, I warned you. Dobra. Tara dan daran, dan daran, dan daran, daran, dan daran, dan daran, daran, dan daran. No i w pizdu. Dziękczynne działanie błyskawic. No chodź, gnoju wstrętny. Frajerze, no. Ścinać, ścinać, jeszcze raz ścinać. Jest noc. No ścinajcie. No dobra, rzucił się na tego ptaka. Ciekawe, rzucenie się na tego ptaka było dla niego akcją pod spację. To jest całkiem interesujące, no nic. Mam nadzieję, że to mi piorun nie pieprznie. Wcinaj, wcinaj, Woody. Dobrze. Możesz sobie bić ten piorun w pobliże tych rzeczy, ale nie prosto w nie. God damn it. Odczep się od tego mięsa, co? Gnoju wstrętny. Ja, rozdupczony. O, raz, dwa. Tutaj trzeba porozwalać. O, tu jest jakiś sleep dart czy coś. Te tutaj pajęczarze trzeba rozdupczyć. Super. O, cholera. Podpaliło się to drzewo, właśnie chciałem je ee, wyciąć. No ale dobra. Wytniemy to i zjemy. W ramach regeneracji zdrowia naszego Woody'ego. I tu gdzieś powinien być ptak. Nawet dwa. Zobaczcie, jak się złożyło. No, gin, gnoju cholerny. Dziękuję. Wcinaj, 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 młody. No i rozdupczmy tego. Rozdupczę cię, gnoju. Ciebie, żabo, też. Nawet mnie nie denerwuj.
No żaby nie wiem, co one sobie myślą. A się zrzuciły wszystkie ze wszystkich stron. Jeszcze raz. Dlaczego taki agresywny się zrobiłeś, Woody? Masz coś zjeść. Klikam spację i masz zjeść pobliskie rzeczy. Cholero. A widzicie? Jako spacja, jako pierwsze co robi, rzuca się na przeciwniku. To jest błąd. Bo to zostało zmienione w grze. I teraz on F-ką się rzuca na przeciwników. A spacją powinien... O chuj. Błąd. Bardzo duży błąd. Chociaż nie aż tak duży. Dobra, zjedz coś. Dobra, rozdłub teraz te pająki tutaj. Super. A i piździec z tym wszystkim. Co nie wykopię, to jest palone. To takie przykre. No jeszcze jeden pająk to jest. Dobra, coś wszamam. Dobra, rozwalamy kolejne. Leże pająków. Ojej, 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 jest groźnie. Nie chcę jeszcze zginąć. Chcę jeszcze troszkę pożyć. Rozwalmy to. Okej. Kolejne pająki. Ra, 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 bosko. Cześć, głupi ptaku. Czemu on się zwinął w kulkę i nie reaguje? Skoro go zabijam. Cholera, muszę coś zjeść szybko. Klikam spację, to jedz tą szyszkę. Ojej, ojej, ojej. Szybko. Dobra. Patyki też. Idź na kolejne drzewo. Gnoju wstrętny. Dziękuję. Z tym na razie nie walczę. Dobra, wydaje mi się, że tyle. Jak na razie. Myślę, że tak. Chociaż, ochoj. To chyba nie było dobre miejsce, żeby się przewrócić. No nic, powinienem się obudzić dnia trzeciego z rana, prawda? Tak. Gdzie zostawiłem moją Lucy? Tam. Chodźmy tam zatem. Nadal jest tu bardzo groźnie, ale wydaje mi się, że troszkę lepiej niż wcześniej.
Uuu, ile tu leczenia, super. Przyda się. Co to jest? Fire dart. Wow, ile tu żab. Dużo, dużo. Okej. Flint. Genialnie. O, fuck, patyki mi się zjarały. No dobra, nic. Tu są jakieś pieńki. Cholera. Ile dużo żab. To jest groźne, to jest niezdrowe. Ile tych żab tu jest? To muszę pozbierać bardzo szybko. Dobra, mam Lucy. Ała! O w kurwę te żaby. Gdzie jest nasiona, cokolwiek. Mięso! Run fools! Żyj, pączku, krocz. Uuu, ale te żaby masakrują tego ptaka. Żaby mocno masakrują młodego ptaka. W sumie nie młodego, ale... Kogo to obchodzi? Teraz myślę, najlepszą opcją dla mnie byłby namiot i solidny posiłek. A przynajmniej śpiwór. Śpiwór też odnawia sanity, nie? No to tutaj poczyściłem tyle troszeczkę, nie? Przede wszystkim bardzo dużo zostało... Bardzo dużo zostało tych żab. Pozbierajmy kwiatki na sanity po prostu. Woody, chop some trees, bo co? Na razie nie. Na razie to ja zbieram to wszystko, co rozpieprzyłem, będąc w formie bobra. Znaczy bobrołaka, dobra. Ała! Silk mi zabrała ta pieprzona żaba. Będę musiał się uleczyć potem. Ojej, ja. No i znowu skończyłem goniony przez ptaka. Ta gra jest nienormalna. Zacznijcie się bić ze sobą, ta żaba z ptakiem czy coś. Nie wiem, cokolwiek. To zaczyna drażnić. To jest okropne. Fuck! Boże, prawie bym się dał trafić. Dobra. Nie, nie zatrzymał się. Ja już miałem nadzieję. Boziu. O! Nie mam nawet chwili, żeby się zatrzymać, coś zjeść. Droga. Świetnie droga. W tą stronę. Mam nadzieję, że to był dobry wybór.
Dlaczego ten ptak? Dlaczego zawsze jeden ptak się musi zaprzeć i mnie gonić? Czemu? Wiosko świnek. O. W sumie to jest wioska świnek. Zabijcie tego ptaka, proszę was. Proszę was ładnie. Świnki, przestańcie mieć mnie w dupie. No nie! Błagam, nie wiem, mam wam dać mięso. Dobra, rzuciły się już na jednego ptaszora. Świetnie. Dobra. Dobra, trochę zjadłem. Napierdzielajcie się tu, no, goddammit. Głupie świnie. It's almost my bedtime. Dlaczego nie zamierzasz mi odpuścić? Zaraz ci pierdolnę, głupi. Kurwa, nie wiem, co mam z tobą zrobić. Nie mam pojęcia. Tu jest król, królu. He's not my king. Nie no, świetnie. Ja bym natomiast chciał, żebyś sobie bardzo grzecznie stąd... Nie no, świnki wszystkie mają mnie w dupie. Poszły spać. Nie wiem, co ja mam robić. Mam biec tą jebaną drogą, aż padnę chyba. Jeżeli tak, to proszę. Obudzę zapewne w międzyczasie pięć innych ptaków, które zaczną mnie gonić. W kurwę jeża, no bo to się tak nie da inaczej. <gasps> Coś robię źle tym Woody. Coś robię kurwa źle. Ale jeszcze się dowiem. Do następnego odcinka. Cześć.